Słuchajcie, dzisiaj zmierzę się z maszkarą Secure Contain and Protect Containment Breach. Jakoś tak, Breach. E, Nazwa się Kapitan Żbik. Akurat Zbik. Tutaj, tutaj naszym wrogiem, od którego musimy uciekać i przetrwać, jest e, taki lalkopodobny teletubiś z obsranym tyłkiem. Jest, naprawdę ja go nienawidzę, po prostu. A nic na to nie poradzę. To są jakieś takie manekiny, nie wiem co.
All Class D personnel, please enter the containment chamber.
Brzydko to wygląda, naprawdę. To są... To jest właśnie ta lalka. Teraz musimy wejść chyba. Właśnie wszędzie obsrał się, no kurde.
Please approach S C P one seven three for testing.
Zaraz będzie trzeba wyjść, zobaczycie. A. Tak gdzieś tu stanąć będzie trzeba.
There seems to be a problem with the door control system. Uh, the door isn't responding to any of our attempts to close it, so, um, please maintain a direct eye contact with S C P one seven three and wait for further instructions.
Jeżeli ten niebieski znaczek się zakończy, to znaczy, że... Wow! No wypierdzielaj stąd. Won! Chciałem, żeby wyszedł. Dobra. A ten, a ten gdzie? Uch. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Eee, to warto wziąć. Jak tu się ekwipunek bierze?
This site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
Czekajcie, usunę to.
Full site lockdown initiated.
Mrugnę sobie. Kurde. Jak to się ekwipunek bierze? A, tab. Okej. Okay. Co tu mamy? Nic. Ale przeczytam. Tak, S C P. Czyli je musi zamkniętym jakimś kontenerze. By... Pierdolę. Nie robię. O Boże. Dobra. Jeszcze raz. Ojej. Dobra. O! To było straszne. Teraz będę wiedział, że nigdy nie wolno stać i trzeba za sobą zamykać drzwi. Cholera. Gdzie on, gdzie, gdzie, gdzie on jest? Otwieraj to! Wezmę tylko maskę gazową. No co, no co, chcesz się bić? Co, zamknę, zamknę to. Co, no co?
This site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches.
Myślisz, że się ciebie boję? Strony gnój?
Full site lockdown initiated.
No wyłaź. Pokaż rody, co? Ale się ojeju, on tam jest, gdzieś jest. Kurwa, jak zamknę drzwi, no nie zamykaj. Uuu. Dobra, dobra, dobra. Nie panikuję, jestem mężczyzną. O, o, no co to miało być? Uff, mam gęsią skórkę. Szk skórkę znaczy. A ja nie mogę, no. A kto mnie zabił? A naprawdę, no mówię, kto mnie zabił? To ostatnie było straszne, jak on się za mną pojawił. No ludzie, jeżeli wyjść nie można? Uff, dobra, dam radę. Teraz dam radę. Okej. Okay. Kurwa, krew. Krew czy co? Ojej, on się teleportował chyba. Ojej.
This site is experiencing multiple keter and Euclid level containment breaches.
No ten obsrany muminek gdzieś tu jest.
Full site lockdown initiated.
Co myślisz, że się boję? Ojeju, ojeju. Gdzie ten muminek obsrany? Aha, aha. I co, już tu nie wejdziesz, a? Cwany jesteś? Już. Ja tam nie idę. Tam nie idę, boję się, boję się, boję się, się. Ale nie będę kłamał, boję się chuj. <laughs> Siema! Jestem Zbyszek! Chyba mnie nie lubi. Chyba mnie nie lubi. <laughs> Chyba mnie nie lubi. Dobra. Jeszcze raz. Ojej, ale się wystraszyłem. Nie wiedziałem, że ten muminek może drzwi otwierać. Kurde. Ach, nienawidzę tego buca spod ciemnej gwiazdy. Ja nigdy jeszcze nie będę w to grał chyba. Nie, no nakręcę dla was, specjalnie dla was, moi przyjaciele. Dobra, teraz wiem, dziadu, że trzeba zamykać drzwi, bo lubisz się spawnować. Dobra, co to jest? dziewięć voltów bateryjka. Co myślę, że mnie wystarczy?
This site is experiencing multiple keter and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
Co, co? O ludzie! O kurwa ma. Dobra. <laughs> Jak na dzisiaj to już chyba mam dość tych wrażeń. Żegnam się z wami. Z tej strony był Sebastian. Mam nadzieję, że polubicie ten film i zasubskrybujecie mnie. Sorry za te słowa, jestem Chińczykiem. No, cześć!